Witam wszystkich na modlitwie w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. W liście o różańcu święty Jan Paweł II naucza: tajemnicą światła w pełnym tego słowa znaczeniu jest przemienienie, które według tradycji miało miejsce na górze Tabor. Chwała bóstwa rozświetla oblicze Chrystusa, kiedy Ojciec uznaje Go wobec porwanych zachwytem apostołów, wzywa ich, by Go słuchali i przygotowuje do przeżycia z Nim bolesnego momentu męki, aby doszli z Nim do radości zmartwychwstania i do życia przemienionego przez Ducha Świętego. W jaśniejącym obłoku ukazał się Duch Święty i odezwał się głos Ojca. To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, Jego słuchajcie. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Tobie, Ojcze, zawsze i wszędzie składali dziękczynienie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Panie, wierzę, chcę wierzyć w Ciebie. Spraw, Panie, żeby moja wiara była pełna, przenikająca moje myśli, moje sądy, słowa i czyny. Spraw, proszę, Panie, żeby moja wiara była dobrowolna, abym chętnie przyjmowała wszelkie wyrzeczenia i obowiązki, które ona niesie ze sobą, i żebym wierzyła całą sobą. Spraw, Panie, żeby moja wiara była skuteczna, niech się w miłości objawia na zewnątrz jako prawdziwa przyjaźń z Tobą i dobroć dla ludzi.
Moi drodzy, Pan Jezus pragnie również, by doświadczenie przemiany stało się udziałem każdego z nas. Byśmy wszyscy przeżyli i zrozumieli to, co apostołowie. I dlatego proponuje nam wyjście w góry, ale nie te dosłowne, bo ta święta góra przemienienia jest w każdym z nas. Również dziś Pan Jezus pragnie nas przemienić. Tylko przemienieni światłem Taboru możemy przemieniać świat. Tylko wtedy będziemy światłem światła. To światło jest nam potrzebne do życia. Ono rozświetla wszelkie mroki i nadaje sens. Boże, Ty przy chwalebnym przemienieniu Twojego jedynego Syna potwierdziłeś tajemnicę wiary świadectwem ojców i ukazałeś chwałę, jaka czeka Twój lud. Proszę, spraw, abyśmy posłuszni głosowi Twojego umiłowanego Syna stali się Jego współdziedzicami. Amen. Dziękuję wszystkim modlącym się w sercu Maryi za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Proszę, dołączcie do naszej społeczności w sercu Maryi, naciskając przycisk subskrybuj. Złóżcie też swoje intencje pod modlitwą. Błogosławionego dnia z Maryją w sercu.